Peace ludziska, witajcie bardzo serdecznie na Nygus, a to jest Open nagród za Ligę Weekendową. Tło na to nie wskazuje, zaraz wchodzimy do FIFA. Dokładnie tak. O, dokładnie. I teraz muzykę ze ściszę. Ludziska, w skrócie Liga Weekendowa wyglądała na szybkości, bo mnie nie było w domu, wróciłem w niedzielę wieczorem, więc dograłem 9 meczy, w piątek przytryhardowałem 11 i tak wyszło 20, w sobotę nie grałem nic, bo mnie nie było. Piąta ranga i wam powiem, że bardzo blisko jednym luzem, niestety nie dostałem się do rangi czwartej, a szkoda, bo to byłoby fajny początek, ranga, której chyba nie wbiłem w ogóle w poprzedniej FIFA. Nie wiem, czy udało mi się kiedykolwiek czwartą rangę wbić, może raz, a może nie, bardzo rzadko, więc bardzo blisko było, dosłownie 2-1 przegrałem w ostatnim meczu, a szkoda, bo naprawdę było blisko. No i tyle, odbierzmy nagrody. W sumie nie obejrzałem nagród, nie? No dobra. Zobaczmy, kogo możemy trafić. Słyszałem o failu EA z paczką Hero. To już jakby już jest swoją drogą. Paczuszkę jedną dostałem za 50k chyba za zadania. Może jeszcze coś dostaniemy. Mistrzostwo strzałów. A i myślałem, że jakaś lepsza paczka za to będzie. 75-83 to lipa, no bo tu mamy ewentualnie Mendy nam z tego poleci, ale czekajcie, bo jeszcze punkty przełomowe. Mistrzostwo mistrzostw. O, dwóch rzadkich piłkarzy, to już trochę lepiej. Super. Kogo chcemy trafić? No Haalanda chcemy trafić, wiadomo. 6 paczuszek, 50 tysięcy coinów, więc generalnie spoko. No i chcemy trafić oczywiście w pikach Haalanda, a w paczkach chcemy trafić jakąś kartę UCL, no wiadomo. Czy chcemy trafić kartę UCL? No, wczytajcie nam się karty. Liga weekendowa poszła generalnie dobrze. Kogo tu mamy? No Leao mógł być, Ben Yedder mógł być. Dużo fajnych kart. Ben Yedderkiem też bym pograł. Milinkovic-Savic mega spoko. Maddison, Musiala, no jest sporo kart, którymi można pograć. Składzik wygląda tak. Od razu mówię, że Henry jest po prostu na wypożyczeniu, dlatego nim grałem, trochę mi pomógł. Cruyff uratował mi tyłek, na wypożyczeniu dostałem, na jeden mecz mi został w sumie na wypożyczeniu. Robert Lewandowski, statystyki lewego dalej fajne, tylko już się trochę wyrównuje. Był taki moment, że w pewnym momencie ta karta mi nie podchodziła w FUT Champions, bo były duże lagi i gubił piłkę i stwierdziłem, że go odkładam na ławkę. Potem stwierdziłem, że nie, dałem go dzisiaj na główny skład i znowu dorobił robotę, więc tą kartą trzeba nauczyć się grać, specyficzna karta. Wiadomo, dałem Araujo. Właśnie, napiszcie mi, jakie style gry powodują, że zawodnik jest lengthy czy nie jest lengthy, bo z tym lengthy generalnie jest dużo zadyma. Nie wiem, czy jak nie dałem cień Rudigerowi, to czy zmieniam jego styl gry, czy nie? Czy zmieniam to, że on nie jest lengthy, na przykład tego nie wiem. Oświećcie mnie. Wpuściłem Araujo zamiast Kimpembe, bo mam wrażenie, że Araujo bardziej oddaje swoją budową ciała i stylem gry. Wiesz, Kimpembe jest mega kartą, jakby jego wartość tutaj dalej świadczy o tym, że 40k kosztuje. Ale nie wiem, no jakoś mi nie oddało ten Kimpembe w tej weekendowej. No i w sumie tyle. I w sumie tyle, jeśli chodzi o skład, o FUT Champions, więc piąta ranga jak najbardziej ok, taka klasyka.
Klasyka. Dobra, przejdźmy już do paczek. Muszę tego Danjumę sobie zrobić, bo wszyscy go... Właśnie Danjuma mnie... A, paczka z trzema ifami jest, no właśnie, zapomniałem. No więc dobra ranga, na początek spoko, nie? Zapomniałem, że paczuszka jest. No, paczuszki generalnie na bogato. Ultimate paczka nawet jest! Ło, są lepsze nagrody chyba niż rok temu. Mam wrażenie. Ej, co jeszcze dostałem? Player picka? Aha, player pick jeszcze, o jest, dobra. Ja jestem zmęczony, widzowie, wybaczcie. Czekajcie, nagrywa się, jest głos, nagrywanie, nie odpaliłem streama tym razem. Nie, dobra, super. Dobra, dobra, dajcie nam coś konkretnego, chociaż drop już oddaje niesamowicie, ale dajcie nam coś konkretnego! Ten Danso wygląda w miarę okej. Cezinia wygląda spoko. O Jezu, 5 na 5. Biorę go, biorę go. Biorę go na pewno. Nie no, bierzemy, bierzemy. Wiecie, kiedyś ta karta nie miała szansy bytu przez zgranie, a teraz gościu wstawiasz Brazylijczyka i grasz, nie? To będzie mój SPO nowy tutaj, ewidentnie. Gdzie może grać jeszcze? Patrzcie, chłopa może na skrzydle grać nawet. Na ataku może grać, kurde. Nie, bierzemy, bierzemy Cezinię. Ten Danso wygląda mega spoko, ma dobre tempo. Ale o Jezu, 60 staminy, gościu. Gościu w drugiej połowie odpada. To mam 88. Nie, ten Cezinia wygląda mega spoko. Myślę, że będzie grywalny. Dobra. Fajne statystyki, ma też 5 na 5, no kurde. No, gościu kotem może być niezłym. Trochę równowagę trzeba mu podkręcić generalnie, ale w driblingu będzie dobry. Dobra, lecimy dalej. Drugi piczek. Drugi piczek. Uuu, jest Sorloth i jest Werner. Już jest dobrze, już jest dobrze. Teraz mam dylemacik trochę, kto ile kosztuje. Muszę szybko na Futbinie sprawdzić. Tym razem na telefonie, nie będę wam tu minimalizował. Teoretycznie mógłbym, nie? Werner chyba jest droższy od Sorlota. Sorloth wygląda mega dobrze. 23 tysiące Werner. Sorloth tyle samo chyba, co? Choć ten Sorloth, kurde, nie, musimy ich porównać jeszcze, to jest trudna decyzja. Sorloth by mi oddał też. Myślę o drugim napastniku dla lewego i Sorloth byłby idealny. 12k Sorloth. Kurde, ten Werner wygląda fajnie. No, ale 3 na 4. No ale Werner zawsze oddawał, nie? Wiecie, Werner to Sorlota mogę sobie kupić po prostu i chyba tak zrobię. Po prostu go kupię. Ojej, ale Sorloth, oj, oj, ten dribbling, uj, to nie, to on będzie klocem strasznym. Z całym szacunkiem Sorloth, ale będziesz klocuszkiem. No, Danso znowu nam się tu pojawia, ale Danso przez tą staminę mnie trochę odstrasza. Ile ten Danso kosztuje? On chyba też powinien, patrzymy, on kosztuje 100k. On chyba też powinien kosztować grosze, co? Kevin Danso, przez tą staminę chyba, co? No, 10k. Jakby staminę miał lepszą, to jest no mega fajna karta generalnie. Nie, Timo Werner. Timo Werner, nasz stary znajomy, wrócił do Bundesligi. Może grać na ataku Timo, czy nie? Na SNC możesz grać i na skrzydełku, dobra. Na SN. SN. Kurde, ciężko będzie znaleźć pozycję na SN, SNC, ale coś pomyślimy, coś pomyślimy. No i trzeci pik. Czy będzie tutaj Erling Haaland? Czy będzie Ben Yedder? Zobaczmy, zobaczmy.
Niestety nie. Sorloth do nas wrócił. Chyba go wezmę, nie? Bo dużego wyboru w sumie nie mam. Rodriguez. Ej, fajna karta nawet. Rodriguez. Tak, nie? Tak na pierwszy rzut oka. Coś ciekawa karta. Wezmę tego Sorlotha, przetestujemy go mimo wszystko, ale to zwinność równowaga raczej nie odda. Chociaż ten Danso trochę jest kuszący. Staminę mi się nie podoba, bo staminę ma tragiczną, ale kurde, on te staty ma takie... Nie no dobra, weźmy tego Sorlotha, zobaczymy, pokombinujemy nim. No player picki w miarę okej, no bez rewelacji, nie było Ben Yeddera i tak dalej, ale jeszcze paczka z ifami nam zostaje, więc w sumie tragedii nie ma. Pierwsze piki w tej Fifie mogły być gorsze. Otwórzmy tą paczuszkę teraz. 83, bo tutaj raczej szału nie będzie. Rudias, no tutaj dobra, świata nie podbijemy tymi kartami. Dobra, i teraz lecimy. Dwóch rzadkich złotych. Takie paczuszki lżejsze otworzymy na początek. A może to już będzie walkoucik. Są reflektory. Reflektory oznaczają dobrą kartę. No, Mason Mount, nie najgorzej. Reflektory oznaczają, że jest tam minimum chyba... O, Mount i Henderson. Jak to jest dobra paczka, widzowie. To jest dobry paczek. Dobra, i teraz tak. Paczka rzadkich. Rzadkich kart. No, lecimy. Może będzie UCL jakiś, mógłby być. Nie ma, ale są reflektory. Anglia znowu. Oj, tutaj fajny overall się szykuje. O, Jamesik. I on jest chyba... Kurde, nie wiem, czego nie zostawię w drużynie. On jest drogi dosyć. Oj, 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 tutaj oddało. Bo tu wyleciał Alphonso Davies za 50 tysięcy. Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? Oj, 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 oj. I James za 20. Ludziska, mamy 70 koła w jednej paczce. Nelson Semedo. Nie, ale Davisa chyba nie będę sprzedawał, bo potrzebuję takiego elo z prawdziwego zdarzenia, a Davis będzie miał tutaj fajne zgranie z Kimmisiem, więc raczej Davisa nie będziemy selować, tak myślę. Tylko będzie grał u nas po prostu, bo to jest mega fajny obrońca. Nie wiem, czy na drugą stronę właśnie nie dam tego Jamesa też, ale to jeszcze pomyślimy nad tym. Ale generalnie już tutaj paczuszka mega fajnie oddała. Osimhen. Osimhen 2K, dobra, więc tu idzie szybki QS. O, Alonso Davies tutaj. Alphonso Davies bardzo fajnie oddał. Paczka rzadkich kart z gwarancją 81, może coś tutaj jeszcze. Nie ma reflektorów. A, dobra, potem idzie odróżnić fajną kartę. 82 Coutinho, dobra, jak reflektory są obrócone w drugą stronę, to już trochę rozumiem. No Coutinho, kurde, jakby to tempo miał trochę lepsze, to byłby fajną kartą. 5 na 5 ma? O, ale 5 sztuczek ma. Kurde, jakby ten Coutinho miał te tempo trochę inne, to byłaby fajna karta. Zobaczcie, jaki ma dribbling dobry, nie? I ma 5 gwiazdek sztuczek. To nie jest głupi pomysł, żeby nim pograć, tylko ten szybkość biegu, nie? Ale w tej mecie... Kurde, pogram nim. Myślę, że gdzieś go wkomponujemy do składu. I paczka piłkarzy, super. Paczka w paczce.
Jeden rzadki. Patrzymy, z tego wylatuje UCL, nie? Nie, bez rewelacji, bo reflektory są ten. Dobra, tu chyba z Unionu jakiś tutaj pan. Ale Gabriel wyleciał. To jest 81 karta. To w miarę dobrze. Dobra, paczka Ultimate. Tu musi być UCL jakiś. Musi być UCL. Albo chociaż jakiś walkout. Nie ma UCL-ka, są reflektory. Milinkovic Savic, LP? Kostic, kurde, tak se. Jak na paczkę Ultimate tutaj oczekiwania były dużo większe. Okej. Nie było tematu. Jest UCL, tylko po prostu błąd jej. Gabriel Jesus, który jest tutaj podobno też mega kocurem w tej grze. Który mega, mega jest dobrą kartą. Ej, no fajne karty poleciały. Simon, kolejna karta UCL. Dobra, UCL poleciał, więc nie narzekam. W sumie to jest, no. Jezu, jaki chłop ma dribbling. Jakie mam pozycję? Tylko LP? Na Enkę on może iść, ale super. Ale mamy teraz możliwości, czatny. Ludziska. Co jeszcze? A, i ten Kostic i Mant znowu, nie? Dobra paka. Ej, no oddały nagrody. Kostic ile? 7K, dobra. Czat, oddały nagrody. Można fajnie ze składem pokombinować teraz. Manta sprzedamy. Reszta quiselek chyba tutaj idzie, nie? O. Oddały nagrody, kurde. Walkouty, nie walkouty, UCL poleciał. No i paczka Team of the Week Premium. Liczymy głównie na Francję i liczymy głównie na Norwegię. Zobaczymy, czy będzie Quicksell trzech informów, czy jednak będzie coś grubego tutaj na koniec. Uwaga. Norwegia? Niemcy. Bramkarz. Uuu. Ej, dobrze! To jeszcze może coś być. Kevin Trapp. To chyba nie jest źle, bo Ben Yedder ma tam dosyć niski ten, tam jeszcze może być coś. Erling Haaland raczej nie, bo on jest 89 chyba. Ale Trapp tutaj? Bardzo fajna karta, kurde. W sumie mógłbym na bramkę go dać, tego Trappa, nie? Zamiast Lorisa, ale zobaczymy. Dobra, zobaczmy, co będzie dalej. Czy coś będzie? Jest Klaus. Jest Klaus. 13 tysięcy, CLS, LO. Też bardzo fajna karta. No jest ten Rodriguez, o którym mówiłem, który też wygląda dosyć ciekawie. A Trapp? Trapp 20 koła. Nie no, spoko, też jakiś zaroba spadł z tego. Nie no, Klausikiem to można w sumie pograć. Pytanie, czy Klaus, czy Davis, nie? Musimy ich porównać potem. Dobra, to ja wam z tą paczką żegnam. To byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Dajcie lajka, jeśli się podobało. Napiszcie, jakie wy rangi wbiliście w tym FUT Champions i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Hejos.